Cześć, witajcie na kanale Camaro 5th Gen. W poprzednim odcinku zajęliśmy się wymianą pompy wody, a w tym odcinku zajmiemy się wymianą termostatu. Zaczniemy od demontażu kolektora ssącego. Zapraszam do oglądania odcinka, oczywiście subskrypcji naszego kanału i lajkowania naszych filmów. Kolektor przykręcony jest na śruby na klucz 13 albo jedna druga. Mamy tych śrub raz, 2, 3, 4, 5 i z tyłu, o, tutaj jest szósta śruba, tam w dole. Odczepiamy węże, jeden, drugi i trzeci wąż od odmy, wąż od ewapa, wąż od odmy, no, od odpowietrznika skrzyni korbowodowej. Akurat u mnie jest pociągnięty przez separator. Także odpinamy trzy węże i odpinamy wtyczkę od elektronicznej przepustnicy. Ona zlokalizowana jest tutaj gdzieś z boku. Unosimy kolektor do góry i mamy dostęp zarówno do termostatu z tyłu, tutaj w tylnej części silnika, i jest na dwóch śrubach. Jedną widzę z lewej strony, druga gdzieś tam powinna być pod wtyczką. O, tutaj jest z prawej strony druga śruba od termostatu. I teraz tak, muszę wypiąć tą wtyczkę, usunąć kable z drogi, odpiąć rurę, która idzie tam od tyłu, od termostatu, rurę układu chłodzącego. Także przystępuję do odkręcania najpierw tej śruby mocującej rurę z tej strony, a następnie będę odkręcał rurę od termostatu i spróbuję usunąć kostkę i wykręcić termostat. Dostęp do termostatu nie jest najszczęśliwszy. Należy odpiąć jedną taką kostkę i w miejscu, gdzie ona jest wsuwana, o, na tą metalową ramkę, wtedy możemy wsunąć sobie już klucz. No i spróbować odkręcić termostat.
Udało mi się ściągnąć obejmę z rury, odkręcić uchwyt rury od termostatu. Jeden. Później był tutaj drugi, taki strasznie złośliwy na klucz 15. On jest w narożniku, mniej więcej na tej wysokości w narożniku na klucz 15 przykręcany. Następnie musiałem tutaj uchwyt od doprowadzenia paliwa też odkręcić na klucz 15, żeby sobie zrobić troszeczkę więcej miejsca, żeby dostać się do termostatu. No i finalnie udało mi <sighs> się zdjąć tą górną pokrywę termostatu wraz z rurą. Po bardzo ciężkich trudach udało się w końcu ten termostat wraz z rurą wytargać. Dostęp jest naprawdę tragiczny. Żeby sobie może ułatwić życie, czego ja nie zrobiłem, może łatwiej byłoby odkręcić tą śrubę i wtedy wyciągnąć samą budowę termostatu, rurę zostawić. Ale dostęp tam jest po prostu no kompletnie no koszmarny, no co będę dużo krył, to nie chciałbym tego drugi raz robić. Także udało mi się tą rurę gdzieś tu poprzekręcać i wypchnąć do przodu. No a jak ktoś ma stokowy, ten oryginalny kolektor wydechowy, no to nie wiem, jak to zrobić. Także tutaj gdzieś poprzekręcałem tą za tymi rurami. Wiązkę przerzuciłem na drugą stronę i tu jakoś po kombinacją, metodą prób i błędów udało się tą rurę wytargać tutaj przodem. Oczywiście po wcześniejszym zdjęciu węża i spuszczeniu płynu. Termostat ma takie uszy po bokach, zablokowany jest tymi uchwytami po bokach w obudowie termostatu. Także należy dopchnąć tą sprężynę dolną i wykręcić termostat w lewo albo w prawo, po to tylko, żeby przeszedł tutaj dołem. Te uszy przeszły dołem i można wtedy go wysunąć i zamontować nowy. To jest stary termostat, a tu mamy nowy termostat Gatesa. Ten sam producent co pompa wody. Sprawdzamy, czy się czymś nie różnią. Nie widzę tutaj żadnych różnic poza dupkami.
W zestawie oczywiście jest nowa uszczelka, którą należy, podobnie jak w przypadku olejów, posmarować świeżym płynem chłodniczym i zamontować do budowy termostatu. A następnie to wszystko z powrotem upchnąć do tyłu.